Mniej więcej godzina pracy dzieli cię od spróbowania tego niesamowitego szarpanego kurczaka po meksykańsku, który pozwoli na zrobienie najlepszego burrito, jakie zjesz w swoim życiu. Udka z kuraka posypujemy wędzoną papryką i tajemną przyprawą a la Zorro. I spokojnie, wszystkie proporcje znajdziesz w opisie. Ścieramy czosnek, wlewamy sok z limonek i pomarańczy. Ucieramy nasiona czarnego pieprzu i kolendrę. Opcjonalnie możemy dodać aromat dymu wędzarniczego. Mięso mieszamy i odstawiamy na minimum sześć godzin do zamarynowania. Najlepiej całą dobę. Kroimy cebulę i czosnek. Wrzucamy na patelnię, solimy, aby się nie przypaliły i podsmażamy tak, aby się zeszkliły. Szykujemy sosiwo. Łączymy ze sobą ketchup, sos barbecue, sok z limonki i jasne, delikatne piwo. Zamarynowanego kurczaka przekładamy do zeszklonej cebuli. Jeśli lubicie ostre żarcie, to teraz jest najlepszy moment, aby dodać marynowane jalapeno. Wrzucamy do środka cynamon, a gdy kurczak zacznie się przypalać, to przewracamy go na drugą stronę. Zalewamy wcześniej przygotowanym sosem i dusimy pod przykryciem przez około czterdzieści minut, co jakiś czas mieszając. Pozostaje porwać go przy użyciu widelców i możemy przechodzić do zwijania burrito. Spód placka smarujemy sosem. Jeśli chodzi o dodatki, to wybierzcie je według własnych upodobań. U mnie to ryż, ogórki w zalewie barbecue, szarpany kurczak, bekon, cebula marynowana z soku z cytrusów, prażona cebulka i majonez. Całość zawijamy, podgrzewamy. Opcjonalnie przypalamy ser na wierzchu i burrito w stylu Tex-Mex jest gotowe, aby dzielić się z innymi. A w końcu...